Witam Was. Dzisiaj Wam polecę mojego znajomego. Tutaj, jak widać, jego nazwę xxmamapl RNG Play. No i jak widać, tutaj nagrywa Run and Gun. Tutaj ma 44 subskrypcje. Tak, 44. No tutaj specjal da 25 subów. Akurat nagrał to ze mną. Graliśmy Run and Gun, on wygrał, ale to teraz nie jest ważne. Tutaj jak nagrywać na telefon bez rota, tak jak on. Mody do pół na telefon. No i tutaj różne jego zmodowane stroje. Szukam takiego krótszego filmiku.
Let's go crazy.
No. Tutaj też. O, bo niechcący wszedłem. Jest jego kanał. Zdjęcia oczywiście swatu. Tylko swat. No. Dołączę, jeśli umiecie grać dobrze Run and Gun bez hełmów, na karabinki tylko lub na pistolety, tak jak jest na wymuszone bronie, no to zgłoście się o dołączenie. Oczywiście ci, którzy i tak słabi są, to nie warto dołączać. No.
Jutro lub pojutrze będzie już filmik z GTA w końcu, ponieważ dostałem bana do 13 maja, tak jak już mówiłem. No. Tutaj RNG 4. Tutaj Extra Gamer, ale nie będę tego otwarciał, bo on poleca kogoś innego. A teraz polecamy jego, a nie Extra Gamera. Tutaj glitch na maskę z czapką. No, więc to by było na tyle. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Zapraszam do obejrzenia innych moich filmów. Trzymajcie się wszyscy. Do następnego odcinka. Elo!